Cześć Wam, dzień dobry, witajcie. Tutaj Ziggy z Teksasu. Nadaję jak zwykle ze Spring Branch. Jest poniedziałkowy poranek u Was, ja nagrywam nieco wcześniej. Pogoda bez zmian, u mnie przynajmniej. To znaczy rankiem jest trzydzieści stopni, popołudniami znacznie więcej, dochodząca do czterdziestu stopni. Słonecznie, brak chmur, chmurki gdzieniegdzie tylko na horyzoncie. No i tak będzie prawdopodobnie przez najbliższe dni. Do tych wszystkich, którzy się wybierają do Teksasu albo San Antonio, powiem, że warto jednak zaopatrzyć się w coś na wszelki wypadek, na deszcz, bo mogą się przydarzyć burzowe dni. Właściwie to nie, nawet nie dni, ale burzowe godziny. Bądźcie ostrożni, szczególnie na tak zwanych frontage, czyli równoległych drogach do autostrady, które zawsze są znacznie niżej położone niż sama autostrada i mogą być błyskawicznie zalane. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, dziś będzie porannik, który przemyślałem sobie po ostatnim poranniku na żywo i po reakcji niektórych widzów, również listownej, dostałem maile. No i zajmę się tym dzisiaj, bo poczułem, że jest taka potrzeba. Chciałbym was zapytać, chciałbym wam zadać jedno pytanie. To pytanie brzmi, czym jest dla was globalizm i jak go rozumiecie? I będę miał zaraz drugie pytanie. Czy wiecie, czym jest globalna świadomość, albo czym jest dla was globalna świadomość? I czy należy postawić znak równości pomiędzy jednym i drugim? Czy globalna świadomość to globalizm, albo czy globalizm to globalna świadomość? E, wiem, e, znów wkładam kij w mrowisko pewnie, ale chciałbym w końcu wyjaśnić e, pewne kwestie związane właśnie z tymi pojęciami. Przygotowałem sobie nawet specjalną grafikę, żeby było łatwiej wyjaśnić te pojęcia. I oto ona. Globalna świadomość i globalizm. Dlaczego wziąłem ten temat na tapetę dziś, w poniedziałek?
Ja mam takie nieodparte wrażenie, moi drodzy, że Matrix, Kabal, ciemni, czy jak ich tam nazwiecie, nieświatło, yy, tak naprawdę mają w nosie nasze przebudzenie. To znaczy nie, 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 no może nie tak, nie tak bardzo w nosie, bo oni się boją tego naszego gromadnego, ogólnego przebudzenia. I to bardzo, bo świadoma cywilizacja już nie da sobie narzucić ich obcej narracji i obcych rozwiązań. Jednakże mają to w nosie. Czemu to mają w nosie? Ponieważ widzą, że my mimo naszych naprawdę bardzo szczerych chęci, ciężkiej pracy czasem i całej miłości włożonej w ten akt obudzenia, ciągle błądzimy. I oni z tym czują się bezpiecznie. Jak to jest, że błądzimy? Otóż oni rozsnuli przed nami taką mgłę dezinformacji. I to jest poważna, potężna mgła. Wyobraź sobie, że znalazłeś się, czy znalazłaś się w bardzo gęstej mgle. Wiesz, przeżyłem kiedyś coś takiego w Sylwestra, tu w San Antonio, kiedy rankiem o trzeciej nad ranem wracaliśmy do domu i była zmiana temperatury, podniosła się mgła z nad rzeki i naprawdę nie można było swobodnie przejechać samochodem. Jedna z siedzących w samochodzie osób musiała wyjść i prowadzić nas tak, ażeby nie zjechać z mostu albo za bardzo w lewą stronę na nadjeżdżające pojazdy. Mgła była tak bardzo gęsta. A jednocześnie wiedziałem, że tam jest most i nie może być nic niebezpiecznego. Ale się bałem. No i słuchajcie, coś widzisz w tej mgle, ale naprawdę bardzo niewiele. Wiesz, że pod stopami masz prawdziwy, piękny świat. Pamiętasz, że kiedy świeci słonko, to to miejsce jest dla ciebie przeurocze, cudowne. Ale teraz jest mgła i obawiasz się o każdy następny krok. Miałeś tak kiedyś? Na pewno. Dlaczego podnoszę w ogóle ten temat? Moi drodzy, kiedy w ostatnim poranniku, ten na żywo, ten piątkowy, wspomniałem o potrzebie działania globalnego, to zadziałał podświadomy mechanizm wśród niektórych widzów. Oho! Ziggy mówi nam o potrzebie globalizmu. I wiecie, ja już tak daleko jestem od globalizmu, że nawet mi nie przyszło to na myśl, że poruszę taką kwestię.
Nawet dostałem takie e-maile z pytaniami: hej Ziggy, czy coś ci się czasem nie pomyliło? Czy nie powiedziałeś tego, czego nie chciałeś? Otóż, moi drodzy, nie, nic mi się nie pomyliło. Ale zrozumiałem, że należy wreszcie w jakiś sposób jasno omówić, czym jest globalizm, to co po prawej na tym rysunku, a czym jest globalna świadomość. I o tym, że jedno i drugie są różnymi podejściami do wielu problemów, które są wspólne. I widzicie, globaliści przejęli te problemy, zauważając je i podsuwając nam pod nos swoje własne rozwiązania, tak ażebyśmy zechcieli uczestniczyć w tym procesie, pokazując nam, że tak naprawdę ich zdaniem oczywiście nie ma innego wyjścia. A po lewej stronie mamy globalną świadomość, która rozumie problemy, które są przed nami i które również wyartykułowała ciemna strona. Ale globalna świadomość dąży do tego, ażeby to zrobić na swój sposób, własnymi rękoma. Muszę o tym porozmawiać, dlatego że te pojęcia źle rozumiane tworzą nie tylko nieprawdę i zamęt, ale co chyba najważniejsze, powodują odchodzenie ludzi przebudzonych od podejmowania wyzwań, które mogą zaprowadzić nas do takiego świata, jaki my, my, podkreślam, my chcemy wykreować, a nie świata kreowanego przez elity nieświatła. Ja wiem, że w tym poranniku nie jestem w stanie omówić tych wszystkich problemów, po prostu jest za mało czasu na to. I obiecuję, że przygotuję taką odrębną, specjalną audycję, żeby pokazać wspólne aspekty oraz różnice, i to diametralne różnice pomiędzy globalną świadomością i globalizmem. Tutaj chcę tylko pokazać, że mamy to, co wspólne w tych dwóch świadomościach, to wspólne problemy. No bo wspólnymi problemami może być wiele rzeczy. Słuchajcie, właściwie wszystkie te aspekty, które dzisiaj mamy popsute w naszym świecie, to są wspólne problemy i dla globalizmu, i dla globalnej świadomości. I dla ciemnej strony, i dla jasnej strony. Jakie to problemy? Krótko, zdawkowo. No, chociażby gospodarka. Gospodarka jest w stanie krytycznym, ona się załamuje. Powody tego załamania są bardzo różne, jest ich wiele.
Ale jest problemem. Dziś na przykład załamywanie się dostaw i tu można przytaczać problemy, które spowodowały te załamywanie się dostaw, ale to nie o to chodzi. To jest problem. Finanse. No, finanse mamy popsute, załamane. Czekamy na sytuację, w której ta sytuacja może być rozwiązana. Jest to wspólny problem i dla tej części, która jest po prawej, i dla tej części, która jest po lewej. Problem. Edukacja jest zła. Edukacja wymaga zmiany. Edukacja musi być zmieniona, ale problemem jest dla jednych, jak i dla drugich zmiana edukacji. Jakie jeszcze wspólne problemy? Zanieczyszczenie środowiska. Ogromne, duże. Na całej planecie nasze rzeki, jeziora, stawy, morza są zatrute, zanieczyszczone. Nasze ziemie są zatrute przez Roundupy. To jest problem. Nie możemy dalej iść w tym kierunku. I ten problem leży i po tej stronie lewej, zielonej, i po tej stronie prawej, szaro-burej. Jest problem. Jaki jeszcze problem? Problem konfliktów wojennych. On jest dla jednej i dla drugiej strony jednakowy. I jest problemem. Jakie jeszcze? No, problemy związane z zasobami. One są. Problemy związane z zagrożeniami, które nadchodzą z przestrzeni kosmicznej, na przykład jakieś odpadki, gruzy, asteroidy. Wspólny problem jest. Problemy związane ze zmianami pogody. My tutaj możemy się kłócić i to będzie pewnie taka kłótnia długotrwała, czy mamy globalne ocieplenie, czy też wręcz przeciwnie, globalne ochłodzenie. Ale i jedna, i druga strona zgodnie mówią, że mamy globalne zmiany. Tu na marginesie, moim zdaniem, te globalne zmiany zostały wywołane, czy jakby zostają wywołane cyklicznie przez zmiany niezależne od ludzi, zmiany wewnątrz Ziemi, jak również zmiany na zewnątrz Ziemi. Ale to jakby inna sprawa, nie chcę teraz tego tematu rozwijać. Ale na pewno jest to problemem, bo my to widzimy, że mamy zmiany w, w porach roku, zmiany na przykład tego, jak dzisiaj wyglądają zimy, czy jak wyglądają lata w poszczególnych krajach. To jest. Jest problemem i należy go rozpoznać. Jak więc widzicie, pro-, wspólnych problemów jest wiele i nie można zamykać oczu na nie i mówić, że ich nie ma, tylko dlatego, że ta szara strona mówi o tym, że one są. One są.
Trudnością jednak, i to też zauważam, będzie przyznanie tej zielonej strony, tej po lewej, do tego, że jednak są takie problemy. I jest coś takiego, o czym mówi Igor Witkowski, co nazywa się wypieraniem świadomości, wypieraniem tego, że nie ma czegoś takiego, bo przecież skoro oni o tym mówią, to to nie może być prawda. To jest, ja wiem, prostacko przedstawiłem ten problem, ale ten problem jest po naszej stronie, że część z nas próbuje odsuwać ten pro- problem, spychać go głęboko do podświadomości, aby go nie zauważyć, ponieważ został wyartykułowany przez tamtą ciemniejszą stronę. Czy zatem problem odchodzi? No nie. Potrzebne są rozwiązania. I tu będą różnice. Pokazałem wam tylko zdawkowo o tym, jakie są wspólne rzeczy, które jednocześnie dotyczą i globalnej świadomości, i globalizmu. A teraz zobaczmy, jakie są różnice. Otóż różnice są w rozwiązaniach. One są odrębne i one muszą być odrębne. Otóż rozwiązania, jakie przedstawia strona prawa, ciemna, prowadzą do tego, ażeby pozbawić nas pewnego rodzaju podstawowych praw. Ja o tym mówiłem w tym piątkowym poranniku. Krótko tylko przypomnę, że ziemia nie jest niczyją własnością. Pojęcie własności w ogóle jest nielogiczne. Że życie jest bezcenne, więc każda godzina życia jest bezcenna, więc każda godzina pracy jest bezcenna. Wolność i suwerenność jest bezwarunkowym i niezbywalnym prawem całego życia. I to są aspekty, których prawa strona zupełnie nie bierze pod uwagę. Tutaj zaczynają się różnice. Chciałbym, żebyśmy to zrozumieli. Problemy mamy wspólne, ale rozwiązania bardzo różne. Natomiast lewa strona, ta, która jest na zielono, uznaje te problemy, więc moi drodzy, my też musimy uznać, że te problemy są. Jeśli zamkniemy na, na nie oczy, one nie uciekną, one dalej będą. My powinniśmy uznać, że są te problemy i teraz musimy podjąć wyzwania w kierunku stworzenia rozwiązań, jak te problemy usunąć albo co zrobić z nimi, żeby one nie były dla nas tak dokuczliwe, jak dzisiaj są. Ale różnica znów pomiędzy jedną i drugą stroną jest taka, że Po prawej stronie będzie takie, taka próba mechanicznego rozwiązywania tych problemów, nie zważając na dobro ludzi. Ludzie są tylko instrumentem do osiągnięcia celu, czyli do zlikwidowania tych problemów. Jeśli będzie trzeba zlikwidować ludzkość, myślę, że oni się nad tym nie zawahają. Po lewej stronie globalna świadomość dąży, dąży do tego, ażeby nadrzędnym prawem była wolność i samostanowienie ludzi. Ludzie są na pierwszym miejscu. Natomiast cała reszta ma być podporządkowana wolności i dobru ludzi jako całości. I tu jakby nasuwa się pytanie o to, jakie rozwiązania musiałyby to być, ażeby pójść tym tokiem rozumowania globalnej świadomości. Moi drodzy, będzie taki program. To oczywiście nie będą tylko moje rozważania czy moje myśli. Oparłem to na przykładach zaczerpniętych z internetu, opracowaniach naukowych. Czekam na jeszcze jeden materiał z Uniwersytetu imieniem Mikołaja Kopernika. Tam naukowcy pochylili się nad tym, nie czym jest globalizm, ale czym powinna być globalna świadomość. Nie mam tego artykułu jeszcze, jestem ciekaw ich podejścia. Jeśli będzie ciekawy, to włączę go do tego mojego opracowania, który będzie takim czterdziestopięciominutowym filmem. Tak więc, kończąc ten porannik, powiem tak, moi drodzy, nie dajcie się łapać. Jeszcze, żeby podać to przykładem, po prawej stronie, tam na tej ciemnej stronie życia, będzie ta flaga, wiecie, ta tęczowa w sześciu kolorach. Po lewej będzie w siedmiu kolorach. Tam po prawej, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tym się różnimy. Więc jeśli słyszysz o globalnej świadomości, to nie jest to globalizm. To jest wręcz coś odwrotnego. Natomiast problemy dla jednego i dla drugiego są te same. To są nasze wyzwania do rozwiązania. Ja czuję, że dziś my już musimy wyrosnąć z tego pojmowania naszych, naszego samostanowienia tylko jako narody, bo problemy przekroczyły granice i nie da się ich rozwiązać w ramach jednego narodu. Chociażby nie wiem, jaką był iskrą na tym świecie, to sama ta iskra nie spowoduje rozwiązania problemów globalnych. Tak to jest, po prostu. Problemy przekroczyły granice, więc my musimy zyskać nową jakość, globalną świadomość. Ja na koniec tylko przytoczę jeszcze Taką definicję, która została opracowana przez pana Łukasza Zagórskiego. Chyba przez niego. Nie mam dokładnej informacji, ale wydaje mi się, że jest ona bardzo sensowna. Otóż świadomość globalna to zdolność zdawania sobie sprawy w kategoriach pojęciowych z tego, co jest przedmiotem postrzegania. Inaczej mówię, postrzegam, ale muszę zrozumieć to, co postrzegam. I po to właśnie był ten porannik. Drugi punkt w tej definicji jest to najwyższy poziom rozwoju psychicznego charakterystyczny dla człowieka. Inaczej mówiąc, nasza świadomość była stopniowana poprzez świadomość plemienną do świadomości terytorialnej, a teraz do świadomości globalnej. I trzeci punkt w tej definicji to zdolność umysłu do odzwierciedlania obiektywnej rzeczywistości, uwarunkowana społecznymi formami życia człowieka i ukształtowana w toku jego historycznego rozwoju. E, tak, no. Moi drodzy, jeśli ktoś byłby chętny podyskutować ze mną na te tematy, ja jestem bardzo otwarty. Możemy to zrobić poprzez wspólne spotkanie na nagraniu, ale jeśli no, nie masz takiej odwagi, żeby wystąpić, może od razu wystąpić, to jestem też gotów na taką naprawdę świadomą dyskusję tête à tête we dwójkę lub też z moimi przyjaciółmi bez publicznego nagrywania. Wydaje mi się to tematem tak bardzo ważnym, że my nie możemy po prostu już dłużej czekać. Chcę Was też przeprosić, bo i Anię Architekturę, ponieważ podczas nagrywania nie zauważyłem, że po prawej stronie mam opracowanie Anna Architektura, ale Ania nie miała nic wspólnego z tym porannikiem. Aniu, przepraszam Cię za to i Was przepraszam, że ten napis tutaj został. Jeszcze raz dziękuję Wam, kocham Was i do następnego porannika. Trzymajcie się. Cześć.